KOŚCIÓŁ KATOLICKI W ŚREDNIOWIECZU to temat niekończącej się fascynacji i debat. Był to okres, w którym Kościół stanowił dominującą siłę w Europie, kształtując każdy aspekt życia od kołyski aż po grób. Kościół był fundamentem średniowiecznego społeczeństwa, oferując duchowe przewodnictwo i porządek społeczny w często chaotycznym świecie. Jednak ta epoka naznaczona była również konfliktami, prześladowaniami i cieniem inkwizycji. Władza Kościoła była zarówno duchowa, jak i doczesna. Trzymał klucze do nieba i piekła, wywierając ogromny wpływ na życie milionów. Jego klasztory były ośrodkami nauki zachowującymi starożytną wiedzę i wspierającymi intelektualne dążenia. Ale ta moc nie zawsze była łaskawa. Kościół dowodził także armiami, nakładał podatki i odgrywał kluczową rolę w brutalnej grze średniowiecznej polityki. Ta dwoistość, zdolność do czynienia zarówno dobra, jak i zła, leży u podstaw zrozumienia roli Kościoła w średniowieczu. Była to złożona instytucja, zdolna do niezwykłych aktów miłosierdzia i przerażających aktów okrucieństwa. Aby zrozumieć tę epokę, musimy wyjść poza uproszczone narracje dobra kontra zło i zmierzyć się z niuansami czasów, gdy wiara i władza były nierozerwalnie splecione. Relacje między Kościołem a władcami świeckimi w średniowiecznej Europie były złożone i często naznaczone napięciem. Z jednej strony Kościół polegał na królach i cesarzach w kwestii ochrony i wsparcia. Potrzebował ich armii do obrony swoich ziem i egzekwowania prawa. Z kolei władcy świeccy szukali w Kościele legitymizacji i duchowego przewodnictwa. Błogosławieństwo Kościoła mogło uczynić lub złamać króla. Ta delikatna równowaga sił była często wystawiana na próbę. Papieże i cesarze ścierali się w takich kwestiach jak inwestytury, czyli prawo do mianowania biskupów. Spór o inwestyturę, który szalał przez XII i XII wiek, jest doskonałym przykładem tej walki o władzę. Królowie postrzegali mianowanie biskupów jako swój przywilej, podczas gdy papiestwo zaciekle walczyło o utrzymanie kontroli nad kościelnymi nominacjami. Kościół potwierdzał również swoją władzę poprzez interdykty i ekskomuniki. Interdykt, potężna broń, zabraniał udzielania sakramentów na danym terytorium, wywierając ogromną presję na władcę, aby ten poddał się żądaniom Kościoła.
Ekskomunika z kolei była duchowym wyrokiem śmierci, odcinającym jednostkę od Kościoła i jego sakramentów. Ten zawiły taniec między sferą duchową a doczesną ukształtował polityczny krajobraz średniowiecznej Europy. Był to świat, w którym granice między władzą religijną a świecką często się zacierały, prowadząc zarówno do współpracy, jak i konfliktów. Poza salami władzy Kościół katolicki wywierał głęboki wpływ na codzienne życie średniowiecznych mężczyzn i kobiet. Kościół był centrum społeczności, miejscem nie tylko kultu, ale także spotkań towarzyskich, edukacji, a nawet rozrywki. Jego święta wyznaczały rytm roku rolniczego, oferując wytchnienie od trudu i potwierdzając wspólne przekonania. Nauki Kościoła o grzechu i zbawieniu przenikały każdy aspekt życia. Dostarczał on ram moralnych dla społeczeństwa, dyktując wszystko, od zachowań seksualnych po praktyki ekonomiczne. Groźba ekskomuniki i obietnica zbawienia były potężnymi motywatorami, kształtującymi indywidualne wybory i normy społeczne. Kościół był także ważną siłą ekonomiczną. Posiadał ogromne połacie ziemi, pobierał dziesięciny i angażował się w handel. W szczególności klasztory były potęgami gospodarczymi, zarządzały dużymi majątkami, rozwijały nowe techniki rolnicze i produkowały różnorodne towary. To bogactwo pozwalało Kościołowi finansować szpitale, sierocińce i inne dzieła charytatywne, ale prowadziło również do oskarżeń o korupcję i chciwość. Wpływ Kościoła na społeczeństwo był wszechogarniający. Zapewniał on pociechę i przewodnictwo w czasach niepewności, ale wymagał także posłuszeństwa i konformizmu. Jego wpływ dotykał każdego aspektu życia, kształtując moralny, społeczny i ekonomiczny krajobraz średniowiecznej Europy. Widmo herezji nawiedzało średniowieczny Kościół. Herezja, zaprzeczenie dogmatom Kościoła, była postrzegana jako zaraźliwa choroba, zagrożenie dla samej duszy chrześcijaństwa. Aby zwalczyć to postrzegane zagrożenie, Kościół opracował potężną broń inkwizycję. Inkwizycja w swoich różnych formach miała na celu wykorzenienie i ukaranie herezji. Rozpoczęła się w XII wieku jako odpowiedź na wzrost popularnych ruchów heretyckich.
takich jak Katarzy w południowej Francji. Grupy te kwestionowały autorytet Kościoła i oferowały alternatywne interpretacje doktryny chrześcijańskiej. Metody inkwizycji były często brutalne. Podejrzani byli poddawani przesłuchaniom, torturom i więzieniu. Groźba spalenia na stosie wisiała w powietrzu, przerażające przypomnienie o potędze Kościoła. Zasięg inkwizycji wykraczał daleko poza salę sądową. Zachęcała do donosicielstwa, tworząc atmosferę podejrzliwości i strachu. Sąsiedzi donosili na sąsiadów, a nawet członkowie rodziny nie byli odporni na oskarżenia o herezję. Inkwizycja, produkt swoich czasów, odzwierciedlała lęki i niepewność Kościoła zmagającego się z odstępstwami i wyzwaniami dla jego władzy. Pozostawiła niezatarty ślad w historycznej pamięci średniowiecznej Europy.